Przypowieść o 48. problemie. Pewnego wieczoru strudzony mężczyzna spotkał się ze swoim przyjacielem w karczmie. Opowiadał mu o trudach swojego życia, blokadach i decyzjach. W pewnym momencie postanowiłem, że zadbam o swoją sytuację finansową, swoją rodzinę i o siebie. Mówiono mi, żebym miał ambitne plany, więc spędziłem wiele czasu nad tym, żeby je szlifować. I teraz wiem, czego chcę. Chcę zarobić duże pieniądze, robiąc to, co kocham i poczuć stabilizację i ciągły progres. Chcę żyć szczęśliwie ze swoją żoną, czuć dużą miłość i jej wsparcie. Dla siebie i całej rodziny chcę zdrowia. Wszystko mam dokładnie obmyślane, ale gdy zaczynam iść w tym kierunku, to zawsze coś wyskakuje, jakieś blokady, problemy, przeszkody i za każdym razem, gdy zrobię dwa kroki do przodu, rzeczy, których nie kontroluję, powodują, że cofam się trzy do tyłu. Kręcę się cały czas w kółko i ciągle znajduję się w miejscu, w którym tylko planuję i szlifuję nowe plany. Ale czuję się już zmęczony tym, że tylko planuję, a czas leci i od lat jestem cały czas w tym samym miejscu. Przyjaciel słuchał cierpliwie, ale nie wiedział, jak mu pomóc, więc tylko słuchał kolejnych problemów. Mężczyzna nagle usłyszał ze stolika obok szept i czuł, że jest skierowany do niego. Głęboko w lesie istnieje pewne drzewo. Gdy idzie się do niego z czystą intencją, to odpowiada na wszystkie pytania i rozwiązuje wszystkie problemy. Jednak droga do tego drzewa jest trudna i zdradliwa, ale jeśli masz czyste serce, dojdziesz do niego. I głos ucichł. Z uczuciem nadziei mężczyzna zapytał swojego przyjaciela, czy słyszał o tym drzewie, o którym przed chwilą była mowa. Przyjaciel ze zdziwieniem odrzekł, że niczego nie słyszał o żadnym drzewie ani tego głosu. Musiało mu się przesłyszeć. Po powrocie do domu mężczyzna nie umiał zasnąć, tylko ciągle myślał o swoim życiu, sytuacji i problemach. Jednak tym razem z nową nadzieją postanowił z samego rana wybrać się do lasu. Stwierdził, że jego intencja jest czysta i prosta z serca, więc znajdzie drogę. Coś go ciągnęło, by iść w miejsce, którego nie znał, i nagle trafił na ciemniejszą ścieżkę. Była ponura, ale słyszał, że ma być ciężko, więc to pewnie ta. Gdy czuł coraz większe zmęczenie i głód, zaczął wątpić. Ale właśnie w tej chwili, gdy zaczął wątpić, zaszumiał wiatr i jego oczom ukazało się wysokie drzewo z wyraźną twarzą ukształtowaną z pnączy. Bardzo się ucieszył, choć czuł zdenerwowanie, bo nigdy nie widział czegoś takiego. Pamiętając, że jego intencja jest czysta i wie, po co tu przyszedł, zaczął. Wiem, że jesteś mądrym drzewem, które odpowiada na pytania i rozwiązuje problemy. Ja mam ich wiele, ale jak poradzisz na choć jedno, będę w stanie sobie dalej poradzić. Moim największym problemem jest brak pieniędzy. Czy możesz rozwiązać ten problem?
Po krótkiej chwili oczekiwania twarz przemówiła.
Rozumiem twoją sytuację lepiej, niż ci się wydaje, jednak nie mogę rozwiązać tego problemu.
Mężczyzna poczuł smutek, ale wiedział, jak daleko i trudną drogę przeszedł, więc stwierdził, że się nie podda. To może chociaż rozwiążesz mój problem z małżeństwem. Gdybym się lepiej komunikował ze swoją żoną i rozumiałaby mnie, jak bardzo się staram, to jej wsparcie by mi bardzo pomogło. Po krótkiej chwili oczekiwania twarz znów przemówiła.
Rozumiem twoją sytuację lepiej, niż ci się wydaje, jednak nie mogę rozwiązać tego problemu.
No dobrze, stwierdził mężczyzna ze smutkiem. Ale chociaż poradź mi, jak rozwiązać problem ze zdrowiem. Jestem coraz starszy i nie mam już tyle siły co kiedyś, a muszę zadbać o swoją rodzinę. Proszę, pomóż mi. I w tym przypadku usłyszał:
Rozumiem twoją sytuację lepiej, niż ci się wydaje, jednak nie mogę rozwiązać tego problemu.
Mężczyzna stwierdził, że się nie podda. Nie ma innej drogi. Próbowałem już wszystkiego, więc drzewo musi mi pomóc, chociaż w jednym problemie. Zaczął wymieniać czwarty, piąty, szósty i ciągle słyszał tą samą odpowiedź. Zaczął wyrzucać z siebie coraz głębsze i głębsze problemy. 10, 20, 30. I wciąż słyszał to samo. Gdy był już wyczerpany, nagle odpowiedź się zmieniła.
Jestem w stanie rozwiązać twój 48. problem.
Mężczyzna się zdziwił, bo wymienił tylko 47, więc zapytał, jaki jest mój 48. problem?
Twój 48. problem, a zarazem jedyny problem to ten, że wydaje ci się, że masz 47 problemów.
Ta przypowieść kończy się w tym miejscu. I stąd zaczyna się twoja droga. Zastanów się nad swoim życiem, wyzwaniami, problemami, blokadami. Masz tylko jeden problem do rozwiązania. Jeśli zaczniesz rozwiązywać poszczególne problemy, zaczną pojawiać się kolejne i kolejne. Pewnie dobrze to znasz. Jednak w momencie, w którym rozwiążesz ten jeden, najważniejszy, wszystkie inne się rozmyją. Mając 20 lat zacząłem marzyć o realizacji wielkich planów. Teraz mam 40.
12 lat doświadczenia w rozwiązywaniu problemów innych, ale postanowiłem, że zacznę się zajmować rozwiązywaniem tylko tego jednego. Po co ci różne materiały o rozwiązywaniu poszczególnych problemów? Twoim głównym problemem jest przekonanie, że masz mnóstwo problemów do rozwiązania i że nie potrafisz sobie z nimi poradzić. Chcę tobie zaoferować to jedno rozwiązanie. Świadomość tego, czym są twoje problemy i twoją skrzynkę narzędzi na ich rozwiązywanie oraz świadomość samodzielności w radzeniu sobie z każdą życiową przeszkodą. Wystarczy, że klikniesz w link w opisie pod tym filmem i zarejestrujesz się na bezpłatny webinar. Już jesteś na drodze. Jesteś bardzo blisko. To jest twój czas. To jest twoja decyzja.